Dzieci kontra rodzice. Prawda czy fałsz? E, gra od wydawnictwa Kangur. Bardzo dziękujemy. Tu widzimy wydawcę. E, wiekowo określone e, od ośmiu lat. No i oglądamy. Reklamówka. Celem jest zdobyć jak najwięcej kart. Tu jest opis, jak gramy. Pytają się nawzajem dzieci i rodzice. I oglądamy karty. Po prawidłowej odpowiedzi zdobywamy kartę, tak? Jest karta pułapka, czyli przejęcie jakby tury. Arachnofobia to strach przed jaszczurami, nie przed pająkami. I tu jest po prostu, mówimy tak czy nie. Że nie mamy typowo A B C, tylko prawda lub fałsz, tak? No i po kolei widzę na, na każdej karcie jest, są cztery pytania, tak? Bo nie ma, nie, nie ma A B, nie ma A B C, tak? Nie ma, nie ma wyliczeń, więc można więcej, więcej zmieścić na karcie. Słoń potrafi pływać. Południk zero stopni przechodzi przez Greenwich. Kanał Panamski ma tylko piętnaście kilometrów długości, nie osiemdziesiąt. Pierwszy S M S na świecie został wysłany w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku, tak. Młode hipopotamy umieją pływać, zanim nauczą się chodzić. Samiec konia morskiego rodzi dzieci, to jest prawda na przykład. To bardzo ciekawe rzeczy. Jednocześnie nie czujemy przepytywania z wiedzy, ze względu na to, że nie ma tu, tu podpunktów, tak, do wyboru. Jest tylko prawda lub fałsz, więc, więc nie czujemy, że nas odpytują z czegoś. Diament powstaje z węgla, prawda, tak? Każda książka ma nadawany numer I S B, na którym można, po którym można ją zidentyfikować. Jarmuż to sałata, prawda? I tu jest karta pułapka, oddawanie kolejki.
Tu widzimy trochę inne, inne tło, tak? Tu było takie czerwone, tu widzimy takie. Bieg maratoński ma długość i tu jest e, podane. E, w przypadku, kiedy jest nie, no to jest, jest wytłumaczone, e, jaka powinna być odpowiedź. Więc to też jest fajne, bo e, poznajemy tą prawidłową odpowiedź, tak? Etna to wulkan na Sycylii, tak. Hawaje to wyspa należąca do Australii, nie do U S A. W języku czeskim miesiąc maj brzmi jak kwiecień, prawda? Omek to nazwa młodego liścia, nie to ogon zająca. Samochód to pojazd czterośladowy, nie dwuśladowy. Bo są tylko cztery koła, ale ze sobą jadą, tak? Koloseum to zabytek we Włoszech, tak. Słonie jest, so, są mleko matki trąbą, nie są ustami. Łosie żyją w Polsce, prawda. Tydzień ma osiem dni, nie siedem. Pokrzywa to roślina o właściwościach leczniczych, tak. Mont Blanc to najwyższa góra na świecie? Nie, najwyższą górą na świecie jest Mount Everest. No i karta pułapka, oddanie kolejki. Ogólnie całkiem fajne pytania tu są. Wiadomo, jedne prostsze, jedne trudniejsze. Całkiem miło, że mamy tak, nie, więc nie czujemy, że, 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 że musimy coś wybierać, tylko pięćdziesiąt pięćdziesiąt, albo nam się uda, albo nie uda. Jak nam się nie uda, to, to usłyszymy poprawną odpowiedź, to też jest fajne. Dzieci kontra rodzice, prawda, fałsz. Trochę ucieka nam tutaj ta gra od gry typowo quizowej, bo mamy tylko tak, nie. Jak odpowiem poprawnie, zdobywamy kartę. I gramy do pięciu kart. Do pięciu kart, znaczy gramy do, do, do pięciu kart wyciągniętej z każdej talii, tak? I potem z tych dziesięciu łącznie wyciągniętych, ten kto będzie miał więcej, ten, wy, ten wygrywa, tak? A jak ci odpowiemy, to kartę oddajemy. Ale, ale słuchamy, jaka jest poprawna odpowiedź. Dzieci kontra rodzice, prawda czy fałsz? Dzięki.